Siemanko, z tej strony Metalowy. No i kontynuujemy grę w Amnezję Mroczny Obłęd. Dawno tej serii nie kontynuowałem. No i pora do niej wrócić. W sumie nie pamiętam, jak to wszystko tutaj wyglądało. Ale dobra, możemy tutaj zobaczyć, <clears throat> jak to wszystko tutaj wygląda. Zadania. Okej. Nadal muszę znaleźć te 4 związki chemiczne. No dobra. Zaczynamy w takim bądź razie. Z tego co pamiętam, tak się w to grało. Dobra, znalazłem jakiś związek. Nie pamiętam, ile ich już mam. Dobra, możemy iść chyba dalej. Czyli teraz w tą stronę. Ocenię tą beczkę. Aha, tutaj jest przejście do holu, dobra. Boję się nadal tutaj chodzić, szczególnie, że dawno nie grałem w tą grę. Teraz to jest naprawdę dużo straszniejsze niż przedtem. To nie są żarty. Tylko zobaczmy, ile mam. Oj, nie to. Ta opcja, dobra. Zadania. Potrzebuję 4 związki. A mam ich 4. Okej, czy mam już 4 słoje? Wystarczy teraz, że wrócę do laboratorium i stworzę z nich miksturę. Dobra, więc zróbmy tak. Tylko pytanie teraz, gdzie było laboratorium? Bo szczerze to nie pamiętam, gdzie to się znajdowało. Tutaj raczej nie. Ogólnie kończy nam się też oliwa. Nie wiem, czy też mam oliwę. Nie, nie mam więcej oliwy. Więc mamy mały problem. Dobra, zapalają tutaj. Gdzie było to laboratorium? Mam młotek, który mogę w sumie podnieść, ale nic z nim nie mogę zrobić, dobra. To jest plan. Słyszę tak, jakby coś chodziło.
Dobra. Czy to było tutaj? To jest laboratorium? Nie, to nie jest laboratorium. Zaraz zgaśnie mi latarnia. I to naprawdę mi zgaśnie. Gdzie było to pieprzone laboratorium? Dobra. Cóż mogę teraz zrobić? Mogę iść. Póki mam jeszcze latarnię. Dobra, mi się wydaje, że to laboratorium było trochę wyżej. A nie jestem pewny. Nie mam latarni, nie mam żadnego światła. Tu jest główny hall, czyli to była piwnica, okej. Dobra. Wczytywanie. <clears throat> Dobra. Oczywiście nagrywam to w nocy, tak jak zwykle. Mam taki zamiar! What the fuck? Wow! Tu jest pełno tego czerwonego gówna. Dobra. Tu jest w miarę jasno. Czyli tam była ta piwniczka winna, dobra. Bo w miarę sobie przypominam, co się tutaj dzieje. A tutaj jest to pomieszczenie z tym czerwonym gównem. Ja pierdzielę, ja się boję tego. Teraz pytanie, gdzie był ten... Gdzie było to laboratorium? Tu jest stare archiwum, do którego dostać się na razie nie mogę. Dobra, chcę laboratorium. Halo! Ja wiem, że te dźwięki mnie denerwują. Są straszne. Tutaj też jest to czerwone gówno. I te robaki! Ja jebie. Gdzie było laboratorium? Tędy teraz przyszedłem, z tego co wiem. Dobra. Tutaj drzwi zamknięte. Więc gdzie było laboratorium? Może to było tutaj.
To jest archiwum. Co raczej nie będzie tutaj, z tego co wiem. Kurczę, no tak grać po przerwie to nie jest łatwe, ale... Nie, to nie tu. To jest na pewno archiwum, w którym musiałem szukać tego klucza. Ale tego już nie muszę szukać, więc stąd wychodzę. To mi na razie nie jest potrzebne. Ale gdzie było to laboratorium? What? Dobra, muszę tędy jakoś przejść przez to czerwone gówno. Dobra, nie zadało mi to obrażeń, myślałem, że to mi coś zrobi. Ale dobrze, że nie zrobiło. To jest zakamieniowane przejście. To jest prawdziwa amnezja. Właśnie zapomniałem, gdzie jest laboratorium, no. Wpasowałem się w klimat gry. Ja pierdzielę. Tutaj jest to czerwone coś. Laboratorium. Jest! Dobra. Udało się znaleźć. Laboratorium to całe korytarze. Czyli jestem tam, gdzie byłem wcześniej. Czyli laboratorium musi być gdzieś tutaj. No, znaczy to coś, czego szukam, musi być gdzieś tutaj. Tylko czego ja właściwie szukam, bo ja sam nie wiem, czego ja szukam. Szukam tego... Właśnie tego. No mam 4 chemikalia. Kupyc, gelmat, woda królewska i ten au coś tam. Aha, dobra. Muszę je tutaj powlewać. Dobra. What the fuck? Dobra. Są 4. Kulisty ruch myszką, dobra. Piece włączone. Teraz to. Jak widzę, muszę trochę tym pokręcić, dobra. Teraz to. Teraz to. Ja pierdzielę, co to ma być? Dlaczego to się tak trzęsie? Dobra. Jest. Pojemnik, dobra. Mam szklany słoik. Dobra.
Co teraz? Jeszcze raz? Jak to zrobić? No teraz to już tym nie pokręcę. Co dalej? Mam jakieś zadania? No muszę to rozpuścić, ale nie mam jeszcze tej substancji, więc co teraz? Tym już widzę, że nie mogę kręcić. Mi się coś nie udaje. No halo, chcę tym pokręcić. Hello. Przynajmniej tu jest trochę jasno. A te dźwięki naprawdę są niepokojące. No jak mam tym kręcić do cholery? Dobra, jeszcze raz włączę piece. Dobra, teraz będzie działać. Okej. Rozkminiłem to. No panie, kręćcie pan. No panie! Co pan robisz? No. Dobra. Mamy słój z kwasem, dobra. Chyba teraz mogę iść rozpuścić tą narośl. W końcu. Teraz tylko pytanie, gdzie ona była? Mamy nowe zadanie. Nie notatki, tylko zadania. Schody się zawaliły, spróbuj dostać się w jakiś sposób z powrotem na górę. No ja pieprzę. Kolejna rzecz, której nie chciałem. Zawalone schody, super. Tędy nie przejdę. Jak mnie mam. Dobra. Czyli muszę znaleźć drogę na górę. Którędy mógłbym się tam dostać? Czy z laboratorium mam jakieśkolwiek przejście? Na górę? Nie widzę tutaj nic, co mogłoby oznaczać przejście. Szkoda, że tych pochodni nie da się brać, to by naprawdę ułatwiło sprawę. No ale po co ułatwiać sprawę, to amnezja. To nie ma być łatwo, to ma być trudno. Co ja niby tutaj zrobić? Nie ma schodów. I żadnego przejścia. No i jeszcze on szaleje, bo nie ma światła. Mi się ciarki pojawiają przed twarzą.
A trzeba znaleźć przejście na górę. Okej. No tędy jakoś nie da się przejść. Musi być inne przejście. Tylko innego przejścia. Fu! Tutaj nie ma. Ale wróćmy na razie do światła. Tutaj żadnych drzwi nie widzę. Może w tym piecu coś będzie? Nic. Dobra. Tutaj też nic nie ma. Tak patrzę wszędzie, bo nie pamiętam, gdzie szukałem jakiejś rzeczy, bo grałem w tą grę dawno. Już wam to mówiłem i sami oczywiście wiecie. No i dobra. Ale musimy znaleźć w końcu jakieś wyjście stąd, nie? Są kamienie. Tutaj też. Pasowałoby znowu wrócić do światła, bo znowu dostaję ciarek. I to mnie denerwuje. Dobra, jest światło. Zobaczmy jeszcze raz na zadania. Zadania. Schody się zawaliły. Spróbuj dostać się w jakiś sposób z powrotem na górę. Naukowałem drogę do rafinerii. Może da się w jakiś sposób rozpuścić. No. Żeby ją rozpuścić, muszę dostać się na górę. Żeby dostać się na górę, muszę znaleźć przejście. Tylko że żadnego przejścia na górę nie ma. I tu mamy problem. Chyba że wezmę jakąś skrzynkę, bo coś one tutaj w końcu leżą. I spróbuję tam jakoś wskoczyć. What the fuck. Skoczę na skrzynkę. Tylko wezmę ich więcej. A te głosy mnie naprawdę przestraszyły. Chyba ja mówiłem sam do siebie, ale jednak przestraszyły. Dobra, szybciej, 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 bo boję się już tutaj łazić. Dobra, tutaj postawimy tą. Tutaj powiedzmy tą. Nadal się nie da tam skoczyć, dobra. Więc idziemy po więcej skrzynek.
Myślę, że to właśnie o to chodzi w tej zagadce. Że muszę doprowadzić tam te skrzynki, żeby w jakikolwiek sposób tutaj móc wskoczyć. Może zrobimy tak, że ustawię je tutaj jeden na drugi, jeśli oczywiście jest taka możliwość. Tylko one spadają, więc raczej takiej możliwości nie będzie. Mi się coś wydaje. Nie ma tutaj takiego czegoś jak sprintowanie. Tak mi się coś wydaje. No, wskocz na tą deskę, ja pierdzielę. Chyba, że nie, no jest sprintowanie, shiftem się sprintuje przecież. Ale to mi nic nie da. Dobra, wracamy po następne te, bo już ciarki widać. Za długo stoję w ciemności. Dobra, jest światło. To się otwiera, a tutaj chyba nic nie ma. Tak, tu już wszystko jest zabrane stąd. Dobra, weźmy następną skrzynkę. I kolejną, i kolejną. Może to w końcu coś da. Też wątpię. O, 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 udało się, nice, dobra. Wracamy do głównego holu. Dobra, na górę się dostałem. Chociaż tyle. Wow, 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 wow. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobra. Piwniczka winna. Okej.